Trzy panie w jednym śmigłowcu. Takiej załogi nie ma w żadnym innym zespole lotniczego pogotowia ratunkowego. Dziewczyny z Suwałk latają na najtrudniejsze akcje i, jak mówią, z tej perspektywy to najwspanialsza praca na świecie. Monika Zalewska.
Powód wezwania?
Baza Lotniczego Pogotowia Ratunkowego w Suwałkach. Ratownik 17, a na pokładzie załoga, wyjątkowa, jedyna taka w Polsce.
A ludzie dziwią się, że kobieta jedna, druga wysiada. Później pytanie, a pilot też baba?
Pilot Martyna Małoń.
Wszystko jest w porządku.
Właśnie taką pracę sobie wymarzyła.
Zawsze byłam i zawsze jestem na cenzurowanym. Myślę, że do tej pory jestem. Mam świadomość tego, że wszyscy patrzą mi na ręce bardziej niż innym.
Koleżanki też początkowo były nieufne, ale choć dzisiaj to dopiero ich drugi wspólny dyżur, to już żadnych obaw nie mają.
Obawiałam się. Obawiałam się, natomiast myślę, że te wątpliwości minęły z momentem, w którym oderwałyśmy się od ziemi. I dzisiaj to już absolutnie bez grama wątpliwości wiem, że jestem w jej rękach bezpieczna.
To już przykład precyzji pani pilot i lądowanie na leśnej przecince.
I bardzo ją podziwiałam wtedy za taką szybką i bardzo konkretną decyzję, która pozwoliła szybko dotrzeć do poszkodowanego.
Karierę z lotnictwem rozpoczęłam w wieku 16 lat od szybowców.
Później były śmigłowce, samoloty i praca w prywatnych firmach lotniczych, ale tylko po to, by zdobyć doświadczenie i pracować w lotniczym pogotowiu ratunkowym.
Chciałam, żeby moje umiejętności na coś więcej się przydały, a nie tylko na wożenie po prostu osób z punktu A do punktu B.
Od sierpnia 2018 roku pomaga ludziom.
Dzisiejsze warunki pogodowe były bardzo dobre.
Dzisiaj pomogły 70-latkowi z udarem, który wymagał pilnego transportu do szpitala.
Każda minuta ma znaczenie, także w tych konkretnych przypadkach transport lotniczy jest bardzo wskazany.
Lekarz Karolina Mardarowicz pracuje też w szpitalu. Na dyżury do Suwałk przyjeżdża z Białegostoku.
Ten czas dojazdów to akurat jest czas dla siebie, tak? Czas takiego wyciszenia, czas na posłuchanie muzyki, audiobooków. To jest czas, którego de facto lekarze na ogół w Polsce nie mają.
Cenią sobie te babskie dyżury, kiedy czekają na zgłoszenia, jest czas na rozmowy, milczenie, ale też wspólne posiłki.
To jest wyjątkowa, piękna praca, która łączy bardzo fajne wyzwania medyczne z możliwością podziwiania świata z takiej perspektywy, z której właściwie nikt inny, żaden inny lekarz nie ma szansy go podziwiać.
Oczywiście tutaj nie ma żadnej taryfy ulgowej.
Nie są jedynymi kobietami, które pracują w lotniczym pogotowiu ratunkowym.
Łącznie dzisiaj mamy trzy panie kapitan, które latają na śmigłowcach ratunkowych, dwie panie kapitan, które latają na samolocie medycznym, ale dodatkowo mamy też panie, które dbają o bezpieczeństwo statków powietrznych.
Szczerze mówiąc, to się nie spotkałam z taką sytuacją, żebyśmy sobie nie poradziły.
Krystyna Bocheńska jest jedną z 8 pielęgniarek w Polsce, które pracują w lotniczym pogotowiu ratunkowym.
To jest jedna wielka niewiadoma. Każdy wylot, nawet do zgłoszenia, które brzmi tak samo do zachorowania, to jest inny.
Monika Zalewska, Wydarzenia.